Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Demon, a to jest poradnik, jak sobie łatwo przejść, bez żadnych trudności, przejść sobie ostatni poziom w grze Lucius. Otóż istnieje pewien błąd, dzięki któremu nasz Lucius może być nieśmiertelny w obliczu tych księży, którzy będą nadchodzić z tamtej strony. Jak to zrobić? Otóż tak, kiedy jesteśmy już w ostatnim poziomie, włączamy sobie te ognie piekielne, czekamy na księży. Muszą nas teraz złapać. W tą stronę, idioci. A kiedy zaczną nas już egzorcyzmować, Lucius upadnie na ziemię, zatrzymujemy grę, minimalizujemy klawiszami Alt plus Tab i wracamy do niej. Kiedy już wróciliśmy do gry, wyłączamy klawisz Escape i jeżeli Lucius po wyłączeniu właśnie menu zaczyna, yy, znaczy jeżeli po wyłączeniu menu Lucius stoi, a nie leży, yy, no to znaczy, że nam się bug udał i możemy sobie napierdzielać tych księżulków ile teraz chcemy. Jeżeli błąd wam nie wyjdzie, po prostu yy, jeżeli Lucius nadal będzie leżał, nie będzie stał tak jak powinien, po prostu klikacie jeszcze raz Escape od razu, klikacie od razu Escape, znowu minimalizacja gry, wracacie, wyłączacie Escape i do skutku aż Lucius będzie stał na nogach. Co chwilę Escape. E, no trzeba naprawdę trafić w moment. Ja akurat tutaj na tym poradniku trafiłem akurat w moment, że mi się udało wykonać ten błąd, czyli po prostu jeżeli leży nadal po wyłączeniu menu, to od razu naciskacie Escape, minimalizujecie, wchodzicie z powrotem do gry, wyłączenie Escape'a, nadal leży, to samo znowu, aż do skutku, aż będzie stał. Przynajmniej u mnie to działa, nie wiem, może u was, raczej powinno u was działać, bo no, właśnie. Napierdzielamy sobie ich, czasami od, upadną, czasami po prostu będą stali w miejscu, ale życie będzie im dalej odejmowane. Jak widzicie, odejmuję sobie im życie i praktycznie mi nic nie robią. Czekam na maksymalną moc. I pist. I tego teraz pist. Czekamy. Jeden księżulek padł. Kiedy zjedziemy życie księży do zera, praktycznie stojąc w miejscu, nie możemy się w tym stanie nigdzie ruszyć, jak widzicie. Możemy zmieniać moce za to i strzelać tymi płomieniami, czyli stoimy sobie w miejscu, rozwalamy księży. Kiedy już ukatrupimy obu, wtedy włącza nam się scenka, tak jakbyśmy normalnie ich pokonali bez żadnego błędu, bez niczego. Także myślę, o właśnie, widzicie, że jest cutscenka. Także to tyle w tym filmiku. Mam nadzieję, że ten błąd, który odkryłem przez przypadek, wam się yy, przyda. Chciałem, minimalizowałem grę tylko po to, żeby zobaczyć, czy dźwięk jest akurat dobrze nagrany na filmie i gdy wróciłem do gry, popatrzyłem, że Lucius zamiast poddawać się mocy, świętej mocy, stoi sobie, mając wszystko w całe rozgrze- rozgrzeszanie, znaczy nie, całe egzorcyzmy tych księży. Także okej, okay. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka, zapraszam do kolejnych filmików i na razie.